Witam w kolejnym etapie kursu. Pokażę, pokażę Tobie tutaj podstawowe narzędzia, jakie wykorzystam w Adobe Photoshop C S trzy. Nie jest to najnowszy program celowo, abyś zobaczył, że można korzystać z tych wersji starszych. E, oczywiście zajmiemy się tymi prostymi technikami tworzenia skórki. Skórka, jak widzisz, jest już dopracowana, wszystkie elementy zostały wykonane, skórka jest gotowa do tego, aby ją pociąć. Ja jednak w całym naszym kursie obiecałem Tobie, że zrobimy taką skórkę od podstaw i tym oczywiście się zajmiemy. Aby zrozumieć, co jest dla nas najważniejsze, zajmiemy się teraz omówieniem paska z lewej strony. Jest to pasek narzędzi, w którym znajdziesz wiele ciekawych elementów. Z naszych, z naszego punktu widzenia najważniejsze elementy to będzie zaznaczenie, czyli ta strzałka do góry. Następnie masz, to jest taka strzałka, którą możesz dowolnie przesuwać obiekt. Ja może rozwinę sobie tutaj warstwę, w tym przypadku konkretną warstwę, jeżeli chodzi o, o powiedzmy, nie stopkę, tylko weźmiemy sobie tutaj logo, odblokujemy logo i pokażę Tobie tą strzałeczką, możesz dowolnie przesuwać. Jak masz zaznaczoną tą strzałkę, skrótem klawiaturowym kontrol Z cofasz wszystkie zmiany, które wykonałeś. Oczywiście w tym jednym ruchu. Kolejnym elementem bardzo ważnym dla nas będzie element zaznaczenia. Zobacz, możesz wykonać zaznaczenie w tym przypadku prostokąta. Jeżeli prawym klawiszem myszy klikniesz na zaznaczenie, masz możliwość wykonania elipsy. I te elementy można oczywiście odpowiednio wypełniać i odpowiednio nadawać im wartości w postaci gradientów i efektów. Następnym elementem, który będzie nam potrzebny, już pominę tutaj te wszystkie rzeczy, ponieważ element, który będziemy wykorzystywać, będzie brush. Będą to pędzle. Ja tutaj mam dodanych kilkanaście nowych pędzli. My jednak będziemy korzystać cały czas tych z pędzli dostępnych już przy standardowej opcji Adobe Photoshopa, czyli takie pędzle z rozmyciem. To jest ta opcja, którą będziemy wykorzystywać. Kolejnym elementem, już chyba w końcowej fazie kursu, będzie również gumka. Gumka również będzie wykorzystana z odpowiednim rozmyciem. Ja miałem akurat gumkę z rozmyciem takim wielkości stoi, z delikatnym rozmyciem, również jako, jako efekt do wykorzystania, do dostosowania cienia. Oczywiście chyba jedno z najważniejszych narzędzi to będzie wiaderko. Wiaderko jak i gradient. My będziemy wykorzystywać gradient, ale wiaderkiem będziemy uzupełniać wszystkie wartości. No, poniżej mamy coś takiego jak pen tool. To jest bardzo ciekawa opcja, ponieważ pen toolem będziemy dorysowywać te wszystkie cienie, które widzisz tutaj na dole. O te cienie. Będziemy używać do tego odpowiednio prostej techniki rozmycia i będziemy to wszystko odpowiednio też ustawiać. No i oczywiście najważniejsze narzędzie do pisania, w tym przypadku będziemy korzystać z konkretnych grup czcionek, to są rodziny czcionek, o odpowiednich wartościach, które będziemy ustawiać, jak i wielkości, jak i elementach w postaci odpowiednio dostosowanych krawędzi czcionki. Tutaj mamy elementy powiedzmy wygładzenia tej czcionki, czy zrobienia jej jako taka mocna czcionka, ale o tym będziemy już rozmawiać w czasie tworzenia skórki. Poniżej są jeszcze rzeczy, które będziemy również wykorzystywać. Może pokażę Ci najpierw zaznaczenie. To jest tak zwany Direct Selection Tool i nim będziemy modyfikować wszystkie elementy, które zrobimy poprzez Pen Tool. Tak naprawdę, jeżeli coś narysujemy w Pen Toolu, będą takie punkty, które w tym przypadku będziemy mogli przez Direct Selection Tool odpowiednio zaznaczyć. Na dole chyba najprostsze narzędzie, które jest wykorzystywane bardzo często, jest to Rectangle Tool. Mamy, tak jak Ci pokazałem wcześniej, przy zaznaczeniu prawym klawiszem myszy, możliwość tworzenia dowolnych kształtów, jak i kształtów sprecyzowanych przez Adobe Photoshop. Na samym dole, właściwie już pominę tutaj odpowiednią kolejną ikonkę i przejdę na tak zwaną pipetę. Zaznaczając narzędzie pipety, bo tak to się nazywa jakby domyślnie, możemy w dowolnym sposób ściągnąć kolor, który znajduje się w danym elemencie strony. Zobacz, że sobie mogę odczytać kolory, barwy, ustawienia konkretnego elementu. Oczywiście to jest bardzo przydatne, jak będziemy już coś tworzyć, nie będziemy pamiętać tego koloru, a będziemy chcieli go odwzorować. No i cała paleta barw. Dwukrotne kliknięcie na tutaj kolor, masz odpowiednią paletę barw. Możemy sobie ją dostosować, możemy elementy odpowiednio ustawiać i wybierać. Będziemy bardzo często korzystać z palety barw, dlatego że nasz projekt będzie wymagał właśnie takiego ustawienia. Kolejnym ważnym elementem nawigacyjnym w całym panelu Adobe Photoshop jest oczywiście belka górna. Jak pewnie zauważyłeś, jest to anglojęzyczna belka górna. Chciałbym Ci podpowiedzieć, że będziemy z niej korzystać dość rzadko, ale na samym początku na pewno będzie to file, będzie to new, czyli nowy plik w tym przypadku. Skonfigurujemy sobie ten plik i chyba z najważniejszych rzeczy, którą wykorzystamy w tym kursie, to będą filtry. A właściwie to będzie tak zwany blur, rozmycie i tutaj ja może nie mam aktywnego, więc zobaczmy, czy teraz będzie aktywny, też nie. Może odblokuję z dowolnych elementów, teraz będzie na blur, rozmycie i zrobimy tak zwany Gaussian blur, czyli rozmycie gaussowskie. To oczywiście też będziemy omawiać, zobaczysz w którym etapie. Zablokuję warstwę. No i jak pewnie zauważyłeś, mam coś takiego jak warstwy, bo cały projekt w Adobe Photoshop składa się na warstwach. Ja mogę dowolne warstwy wyłączać, proszę bardzo, tu mam jakieś tło, tu mam kolejną pozostałość tła. Te wszystkie elementy oczywiście sobie odpowiednio poustawiamy. Dla przykładu, na przykład jeżeli chciałbym włączyć logo, hasło witryny i kreskę i menu, proszę bardzo, wszystko jest powyłączane, nie widzimy. Podstawowa opcja, która do tego służy, to oczywiście tutaj to oczko, zaznaczamy oczko i wszystko jest już widoczne. Najważniejsza kwestia, jak ustawić sobie te wszystkie warstwy. Do tego celu masz do góry w belce nawigacyjnej Window.
I oczywiście ja wrzuciłem sobie linię, wrzuciłem sobie konkretną opcję, narzędzia, mam też historię wyrzuconą, mam charakter pisma i paragraf. Te wszystkie elementy oczywiście będziemy też mogli sobie włączać. Najważniejsze kwestie mamy omówione. Chciałbym jednak, żebyś zwrócił jeszcze na tym etapie uwagę na poniżej, pod belką górną, na takie opcje, które występują. One tutaj nie omawiam ich dlatego, że dla różnego narzędzia są różne opcje. Tabelka się zmienia dynamicznie. Możemy sobie kliknąć dowolne narzędzie i zauważysz, że tych opcji jest naprawdę wiele. Można w bardzo prosty sposób korzystać w tym momencie, w danym elemencie, bądź ja Ci może odblokuję element i pokażę również tutaj. Tutaj będziemy częściej wykorzystywać właśnie na warstwach, dlatego że będziemy ustawiać konkretne krycie, konkretne przenikanie i to oczywiście będziemy wykorzystywać w projekcie bardzo często. Myślę, że tą podstawę, jeżeli chodzi o konfigurację w Adobe Photoshop, masz już przyswojoną. Na samym początku może powstać jeszcze jeden mały problem, a mianowicie podziałka do góry masz piksele. Jeżeli widziałbyś inną podziałkę, w bardzo prosty sposób to zmienisz, no tak kwestią uwagi, prawym klawiszem myszy i masz opcję zastosowania, na przykład miałeś milimetry, bądź częstą przedziałką są centymetry. Ja oczywiście ustawię sobie na piksele. I to by było na tyle. Zapraszam Cię do kolejnej odsłony, w której już zaczniemy tworzyć siatkę naszej skórki i zaczniemy ją odpowiednio wypełniać elementami. Pozdrawiam.